Cześć wszystkim, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na marzec. Luty na chwilę obecną jest kiepski, jeśli chodzi o przeczytane przeze mnie pozycje, więc większość z tych książek, które sobie zaczęłam w lutym, a nie dam rady ich skończyć jakby do jego końca, przechodzi mi również na marzec, bo są trzy książki, a w zasadzie chyba cztery, które czytam na bieżąco i które staram się skończyć właśnie do końca lutego, ale nie wiem, jak to będzie, bo nie wiem, jak mi czas pozwoli, nie wiem, jak mi pozwoli praca, życie osobiste i jakieś takie inne różne sprawy, więc no zobaczymy. Przygotowałam sobie tutaj książki, które jedną mam zaczętą i również chciałabym ją skończyć do końca tego miesiąca, ale wątpię, że mi się uda. I mówię tutaj o Pachnidle. O Pachnidle mogliście posłuchać trochę więcej we vlogu bodaj i w ostatnim book haulu, więc myślę, że nie będę się tutaj za dużo rozgadywać. Tak samo jak o trzech następnych książkach, które tutaj się pojawią, bo one też były właśnie bardziej i szerzej poruszone w book haulu, a na które mam ogromną ochotę, no tylko że najpierw muszę skończyć te cztery, które sobie już zaczęłam. I mówię tutaj oczywiście o moich nowościach na półkach, czyli o tych pięknych książkach. No i pierwszą z nich jest oczywiście Spadochrony. To jest książka, która jest zaraz po tych dwóch, trzech książkach, które czytam, więc jeszcze możliwe, że zacznę ją po prostu pod koniec lutego, ale pewnie mi po prostu przez swoją grubość przejdzie na marzec, no i jakby no jestem w stanie się z tym pogodzić, nie ma dla mnie żadnego jakby problemu. I to jest książka, na którą mam ogromną ochotę. Ona stoi gdzieś tutaj i za każdym razem, jak przechodzę obok moich półek, to na nią patrzę. Już jestem blisko sięgnięcia jej, ale obiecałam sobie, że zanim nie skończę pozostałych dwóch, które czytam tak najbardziej aktywnie w tym momencie, to ta będzie musiała na mnie poczekać i będzie to taka trochę forma nagrody, więc motywacja jest i na pewno, na pewno ją skończę w marcu, to możecie być tego pewni w 100%, bo mam nadzieję, że po prostu otworzę książkę i zamknę ją przy końcu, albo no nie wiem, w połowie i przy końcu, bo jestem jej bardzo ciekawa i mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo dobra. Dalej mam oczywiście Arystotelesa i Dante, którego jestem też bardzo ciekawa. Ona jest krótsza trochę, więc myślę, że może powstać jakiś dzień ze mną po prostu z tą książką, albo jako dodatek i druga książka przeczytana we vlogu. Zobaczymy, jak to będzie, bo jeszcze nie wiem. Chciałam nagrać, czytam serię, bodaj tak nazwę tą serię, którą chcę zrobić na kanale, i przeczytać obie te książki naraz, czyli tom pierwszy i tom drugi. Nie pamiętam, jak się teraz... Tutaj jest Odkrywamy sekrety, odkrywają sekrety przyjaźni, a tam są chyba Przepadają w toni życia. Ale nie wiem, czy kiedyś nie wyjdzie trzeci tom na przykład tej serii, więc ciężko mi jest to po prostu tak zrobić, żeby było dobrze na ten moment, gdy ona jest jeszcze jakby no aktywnie wydawana i premiera chyba poprzedniego tomu miała miejsce w styczniu.
Więc ciężko mi jest powiedzieć, czy będzie coś dalej, więc po prostu sobie pozwolę ją przeczytać nie w tej serii, tylko osobno. Tak jak będę to robiła z książkami, które będę sobie czytała na bieżąco serię, bo są serie, które muszę ponadrabiać i które mogę tam wrzucić, a to nie jest po prostu jedna z tych serii. I tak właśnie Wam zapowiedziałam kolejną jakby serię na moim kanale i się do niej przygotowywuję z tego względu, bo tutaj mam na przykład Lisy i jestem na trzecim tomie, więc no możecie się spodziewać, że jeśli przeczytam ten trzeci tom, do którego mnie na razie nie ciągnie, nie wiem czemu, ale jeśli go przeczytam, to po prostu ukaże się nowa seria, gdzie będę czytać serię i trochę spoilerowo najprawdopodobniej będę o niej gadać w podsumowaniu. Zobaczymy, bo no ja jestem pozytywnie nastawiona do tej serii i to też chciałam sobie dać do tej serii, no ale tak jak mówię, nie wiem, czy wyjdzie coś jeszcze. Bardzo bym chciała, bo słyszałam, że to jest bardzo urocza i bardzo, bardzo dobra książka i mam nadzieję, że też w niej po prostu przepadnę. Dalej mam coś, o czym nie wiem nic, czyli serię Twisted i pierwszy tom, czyli Miłość. Wiem tylko, że są w stosunku do niej mieszane uczucia, tak jak Wam mówiłam już w book haulu. I też jestem jej po prostu bardzo ciekawa właśnie przez te negatywne, a później fale pozytywnych opinii, przynajmniej na Goodreadsie. I jestem jej ciekawa, bo nie słyszałam o niej, tak szczerze mówiąc, jakichś takich bardzo skrajnie negatywnych opinii, a słyszałam, że to, że się komuś podoba, jest niepopularną opinią, więc jestem jej ciekawa i chcę to sprawdzić samodzielnie, więc zobaczymy, bo no tak jak Wam mówię, nie wiem nic o niej i no nie powiem Wam o niej nic więcej. Dalej mam coś, po co sięgnęłam w zasadzie nie spodziewając się tego i co też miało być w ogóle początkiem, czytam serię, ale gdzieś w 1/3 książki się poddałam i zaprzestałam czytania, a jest to seria, która jest dosyć krótka i mam na myśli tutaj Cień i Kość. I ja miałam swoje podejście. Ja byłam na stronie 110 i książka niekoniecznie była moja i na tamten czas, więc może dlatego ją odłożyłam, ale nie mogę powiedzieć, że jakoś bardzo mi się nie podobała. W tamtym momencie czytałam chyba 10 książek naraz i po prostu ona zawsze spadała na jakiś taki dalszy tor. Nigdy nie miałam ochoty do niej wracać, więc chcę sobie ją zacząć po prostu jeszcze raz, bo pamiętam dobrze w zasadzie wszystko. Nie pamiętam, na którym momencie skończyłam, ale do tego momentu, do którego pamiętam, to pamiętam wszystko. Już Wam mówię, czy pamiętam faktycznie wszystko. Dobra, nie pamiętam wszystkiego, bo nie pamiętam, na czym skończyłam. Przeczytałam pierwszy akapit i no jestem trochę zaskoczona i trochę zagubiona w akcji, więc na pewno sobie ją przeczytam jeszcze raz od początku. I też na pewno pojawi się właśnie to czytam serię, bo dwa tomy stoją tutaj.
następne. Więc no na pewno będzie czytam serię właśnie z tą serią. Szczególnie, że ona kiedyś była bardzo popularna i nadal jest bardzo ceniona i zachwalana. I Leigh Bardugo, czyli autorka, jest również bardzo zachwalana i bardzo ceniona. Jeśli przeczytam Cień i Kość, to później mam nadzieję, że od razu polecę już dalej, bo ta seria z tego uniwersum ma bardzo dużo tomów, bo później jest Królestwo Kanciarzy 2 tomy, później są kurde, Król z bliznami, później są chyba Rządy Wilków i jeszcze coś chyba jest, więc no naprawdę mam dużo do nadrabiania, szczególnie, że nigdy tej serii nie miałam okazji czytać i jestem jej po prostu ciekawa. Może niekoniecznie Cienia i Kości, bo tutaj słyszałam różne skrajne opinie, szczególnie jeśli chodzi o tłumaczenie i szczególnie jeśli chodzi o tłumaczenie imienia Darkling na Zmrocz, co brzmi tragicznie i ja nie czytam słowa zmrocz, bo mnie za bardzo irytuje. I raczej też w mojej recenzji będę mówić Darkling, bo brzmi po prostu o niebo lepiej. No to słyszałam skrajne opinie co do właśnie początku w tej serii i słyszałam, że właśnie ta główna bohaterka tutaj, Alina Starkow, jest bardzo irytującą główną bohaterką, więc nie wiem, czy się polubię z tą serią, ale na przykład słyszałam później, że Królestwo Kanciarzy jest już naprawdę godne tego miana popularnej książki i nie wiem, czy to nie był bestseller w pewnym momencie, więc jestem po prostu bardzo tego ciekawa i jakoś tak na mnie patrzy też ostatnio takim przychylniejszym wzrokiem i jestem po prostu no, ciekawa, jak to dalej pójdzie i no, żeby kupić Królestwo Kanciarzy i się za nie zabrać, bo tamtego jestem już bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, to muszę przebrnąć przez Cień i Kość i te wszystkie pozostałe tomy, gdzie tam nie pamiętam, tam jest jakaś Nawałnica i coś tam, coś tam. Nie pamiętam, jak się nazywają następne tomy, więc mnie nie bijcie, ale na pewno się doinformuję po prostu podczas czytania i podczas opowiadania Wam o tej książce. Dalej mam reportaż, bo mam wrażenie, że dawno nie przeczytałam żadnego reportażu i w końcu chciałabym do tego wrócić, bo jakoś moją passę taką dobrą z reportażami przerwały te nieszczęsne ludzkie potwory, po których no, miałam problem, żeby usiąść do reportażu i żeby się wczuć w reportaż. A tym reportażem jestem naprawdę zainteresowana i jest to W ciemnej dolinie, czyli o historii pewnej rodziny, gdzie kilka dzieci, kilkanaście dzieci, teraz nie jestem w 100% pewna, ile ich było, szóstka chłopców, szóstka braci zachorowała na schizofrenię w pewnym momencie i to był bardzo ciekawy przypadek, szczególnie dla lekarzy, z tego względu, że no, rzadko się zdarza, żeby w tak niewielkiej odległości jak rodzeństwo zdarzało się aż tyle przypadków tej choroby. I jestem po prostu bardzo ciekawa, bo no tak jak Wam kiedyś mówiłam, ja, psychologia, psychika ludzka, po prostu za sobą przepadamy, więc no na pewno sięgnę, nawet jak nie przeczytam w marcu, to na pewno zacznę, więc nie nastawiam się, że przeczytam, bo mi reportaże idą dosyć opornie, szczególnie po tych nieszczęsnych ludzkich potworach, które mi się strasznie nie podobały i nadal jestem strasznie zła na tą książkę.
Ale mam nadzieję, że ta mi pójdzie o wiele, o wiele lepiej i że po prostu po nią sięgnę i będzie jak miód na moje serce. Dalej mam coś, co pojawiło się również w lutowym TBR-ze, w TBR-ze na luty. I mam tutaj ostatniego Mohikanina, bo jestem na stronie, żeby Was nie skłamać, 65. Stron jest około 360-370 i na chwilę obecną po Białym Kle mam jakiś taki uraz do Biblioteki Przygody, bo Biały Kieł mi się bardzo dłużył i nie do końca mi się podobał, nie do końca mi siadł tak jak powinien, bo środek był po prostu bardzo męczący i bardzo się męczyłam czytając tą książkę właśnie przez ten środek. Końcówkę już przeczytałam w zasadzie w ciągu jednego dnia, więc już później było spoko, ale no mam wrażenie, że teraz siadając do tej książki jeszcze właśnie przed zakończeniem lutego po prostu bym się bardzo męczyła i zmuszała. I nie chcę sobie tego robić z tego względu, że już i tak mało przeczytałam w lutym, przynajmniej na chwilę obecną. I no nie chciałabym się też zmuszać właśnie do czytania tej książki, więc przerzucę ją sobie po prostu na marzec. Na marzec mam nadzieję, że mi się ją uda przeczytać i już się pojawi ten drugi odcinek z tej serii Biblioteki Przygody. I mam nadzieję, że przeczytam jeszcze jedną książkę, którą Wam tutaj pokażę, też z Biblioteki Przygody, który najprawdopodobniej, jeśli ją zdążę przeczytać w marcu, ukazałby się w kwietniu pewnie, bo nie wiem jak następna część. I mam na myśli tutaj książkę, której się nie spodziewałam w Bibliotece Przygody, bo miały to być książki przygodowe, ale może ja po prostu no, się mylę, jeżeli chodzi o tą książkę, może jest ona przygodowa. Ale mam na myśli tutaj Drakulę. I wiem, że Drakulę wydało również wydawnictwo Vesper. Wydawnictwo Vesper wydaje klasyki grozy. Więc nie wiem, czy to jest inny Dracula i tutaj tej grozy, albo tej grozy tutaj nie ma. Albo jest to jednak klasyka grozy i to jest jakaś, nie wiem, pomyłka. No nie wiem, muszę przeczytać, bo ja też jakby do Drakuli to będzie moje pierwsze podejście. Nigdy w życiu nie czytałam. Słyszałam tylko, jak zachwycała się Drakulą moja przyjaciółka w końcówce podstawówki albo na początku gimnazjum. Więc no nie czytałam, będę miała swoje podejście. Nie jestem przekonana, czy ta książka powinna się znajdować w literaturze przygodowej i w bibliotece przygody, ale z chęcią sobie to po prostu sprawdzę i nie wzięłam tutaj drugiego tomu z tej serii do przeczytania, w sensie no trzeciego jakby, bo odcinek będzie o Białym Kle i ostatnim Mohikaninie oraz o Drakuli i Powrocie Gullivera, bodaj taki jest tytuł. A Dracula jest, no przynajmniej tutaj w tym wydaniu jest troszeczkę obszerny, więc nie wiem po prostu, czy dam radę skończyć dwie tak obszerne książki na przestrzeni marca. Tą planuję zacząć i no mam nadzieję, że po prostu przepadnę, bo jest to jednak no klasyka klasyki. Zawsze mi się wydawało, że klasyka grozy, a ja raczej takie klasyki bardzo lubię. No zobaczymy, bo jestem tego po prostu ciekawa, jestem ciekawa, dlaczego się to tutaj znalazło i mam nadzieję, że rozwieje moje wątpliwości i moje obawy przed tą książką, po prostu po nią sięgając w marcu. Dobra, tak się prezentowały książki, które mam nadzieję przeczytać w marcu. Wiadomo, że wychodzi to różnie, wiadomo, że nie zawsze trzymam się tych TBR-ów. W zasadzie nie zawsze to jest bardzo duże niedopowiedzenie, bo raczej moje TBR-y się zmieniają zawsze. I może jedną, dwie książki przeczytam. Mam nadzieję, że to będzie większość z tych książek, które Wam tutaj pokazałam. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Koniecznie dajcie znać, po jakie książki Wy chcecie sięgnąć w marcu, a ja się z Wami żegnam. Na razie!